Znowu jesteśmy u Dziadygi. I chuj, dzwonimy do niego. Jak tu byłem parę godzin temu, to zostawiłem furtkę otwartą. Halo.
Słucham.
Dzień dobry panu.
Proszę?
Przyszedłem po kosiarkę, która została wystawiona na sprzedaż.
Bo co?
Po kosiarkę.
Jaką kosiarkę?
No nie wiem, tam jakąś. Pana kosiarkę.
A po co?
No chcę pożyczyć.
Kupić?
Pożyczyć.
A. Nie, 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 ona nie, no nie sprzedaż ona.
Nie.
Słucham?
No, a mogę chociaż ją zobaczyć? Bo może kupię. Pożyczę w sensie.
Nie, no idź mi stąd.
No tak se wejdę. <laughs> Szukamy kurwa kosiarki u niego na podwórku. O, wchodzimy tam znowu po tych schodach. Obła. A czekaj, a otwarte są? Zostawiłem otwarte drzwi i idę tutaj. Nie widzę go. O kurwa. Kurwa, co to jest? Kurwa. Jebany worek. Z zabawkami, kurwa. Walkie-talkie. Walkie-talkie, kurwa. Rękawice, top ten. Zajebiście. Co?
Dzwoni na policję! Biorę gnata!
Ja pierdolę. Już mam broń, kurwa, dziadek. Na live to znalazłem ostatnio.
A może jednak tego nie chcę. Snikujemy mu się do domu. Kurwa. Wiem, będę mu pukał tu w tą szybę. On teraz pójdzie tutaj, a wejdę do domu. Ej, kurwa, ale mam łeb. Kurwa, ma zamknął drzwi. Jebany. No i chuj, co? Dobra, idę na górę. Kurwa, chyba próbował drzwi otworzyć. Kurwa, wszedłem przez okno, ale to siatki są. No, beknę tam, dobra, beknę głośno. Zajebałem się głową. Dobra, kurwa, wychodzę stąd. Jeszcze dzisiaj tu wrócę. Może? Nie, raczej będę tu. Otworzył czy nie? Możesz coś napier. O ja pierdolę! Dobra, kurwa, nie, koniec. Pozdrawiam, kurwa, wszystkich. Czekaj, kogoś miałem pozdrowić, chyba Grzegorza Floryda, ale tam chuj wie, pozdrawiam.